Sporo pytań o, o ten wymiar tętniaka. Tutaj kolejna pacjentka pisze o, wyniak, o tętniaku na tętnicy łączącej przedniej. Może warto chwilę o tej łączącej przedniej też powiedzieć. Tutaj pacjentka pisze o tętniaku o wymiarze trzy przecinek dwa na dwa przecinek osiem na półtora milimetra. Czy można obserwować? Myślę, że na tą łączącą przednią możemy chwilę poświęcić.
Mhm. Więc tak, tętnica łącząca przednia jest to mała tętniczka, która łączy dwie tętnice przednie mózgu. I ta tętniczka ma około zero przecinek sześć do zero przecinek osiem milimetra. Przepraszam na chwilę, przepraszam bardzo. Przepraszam.
Tak, chwilowa przerwa techniczna. Mamy niezapowiedziane gości, ale już, już wracamy.
Przepraszam bardzo. Czyli tętnica łącząca przednia. Tętnica łącząca przednia jest to tętnica, która łączy dwie tętnice przednie mózgu. Tętnica łącząca przednia jest, jest to małe naczynie zero przecinek sześć do zero przecinek osiem milimetra, natomiast jest to najczęstsza lokalizacja statystycznie tętniaków naczyń mózgowych. W tej lokalizacji najczęściej występują różnego rodzaju anomalie rozwojowe, powstają tętniaki, które, które niestety często pękają. Także tętnica łącząca przednia jest to najczęstsza statystycznie lokalizacja tętniaków.
Pękniętych.
Pękniętych też również.
Pękniętych. Mm, już, no teraz kolejny temat, który się często pojawia w trakcie naszych konsultacji z pacjentami. Stan po implantacji stentu, tętniak o szerokiej szyi, czy można wykonywać ćwiczenia fizyczne?
W przypadku tętniaków, które są niekorzystne morfologicznie, czyli takie tętniaki z szeroką szyją, zabiegi wykonujemy z implantacją stentu. Bardzo często również uzupełnione leczeniem spiralami. Natomiast w stentach dokonał się ogromny postęp. Nie można jednoznacznie powiedzieć i dać rekomendacji u chorych po wszczepieniu stentu, dlatego że stenty możemy podzielić tak najprościej na stenty takie klasyczne do remodelingu i stenty tak zwane flow divertery, czyli tak, o takim gęstym utkaniu. Stenty o gęstym utkaniu z reguły nie wymagają uzupełnienia spiralami i powodują całkowite wykrzepienie tętniaka i chory nie wymaga dalszego postępowania. Stenty o rzadkim utkaniu, zbudowane najczęściej z szesnastu drucików nitynolowych, one Statystycznie w tętniakach małych powodują zmniejszenie tętniaka w osiemdziesięciu procentach przypadków bez uzupełnienia spiral. Natomiast w dużych tętniakach one wymagają dodatkowego leczenia z użyciem spirala.
I te ćwiczenia fizyczne?
Ćwiczenia fizyczne. Pacjent pyta, czy pacjentka?
Tak, pacjent.
Pacjent. Oczywiście wszystkie ćwiczenia, które prowadzą do jakichś gwałtownych skoków ciśnienia, są niewskazane. Nie można jednoznacznie powiedzieć, czy, czy może pan ćwiczyć lub nie. Jeżeli oczywiście pójdzie pan na siłownię, będzie, będą to ćwiczenia siłowe z podnoszeniem dużych ciężarów, jeżeli tętniak nie jest wyłączony, to, to powiemy nie. Jeżeli są to ćwiczenia niewielkiego stopnia, aerobowe, które nie powodują skoków ciśnienia, to, to myślę, że oczywiście jak najbardziej.
Myślę też, że warto powiedzieć, że jeżeli już mamy tego pacjenta z wyłączonym tętniakiem zamkniętym, no to chodzi nam w tym leczeniu o to, żeby wrócił do normalnego funkcjonowania.
No to może tak, to, to wtedy oczywiście może, może normalnie funkcjonować.
E, Tutaj taka, taki dłuższy może troszeczkę opis. I bym chciała jeszcze wrócić, bo w trakcie chyba odpowiadania na pierwsze pytanie padło takie stwierdzenie, że nie warto badać dzieci kilkunastolatków i ten temat tętniaków u dzieci tu zaczął się pojawiać, że jednak one występują i się odzywają rodzice, rodzice, u których tętniaki, u których dzieci wystąpiły tętniaki i krwawienia z tych tętniaków. Może chwileczkę o tętniakach u dzieci, bo może to stwierdzenie, że nie warto badać, może być opacznie zrozumiane.
Tak, bo, bo problem na pewno jest bardzo złożony i tak jak w medycynie zawsze mówimy, że nie ma y, odpowiedzi jednoznacznych na wszystkie pytania. Gdybyśmy mieli powiedzieć statystycznie, to tętniaki nie występują u dzieci. Statystycznie oczywiście. Natomiast my przez nasze dwadzieścia lat pracy, podczas dwudziestu lat leczenia chorych z tętniakami naczyń mózgowych, mieliśmy dwa przypadki, u których, w których doszło do krwawienia z powodu pękniętego tętniaka naczyń mózgowego, naczynia mózgowego u dzieci. Są to niezwykle rzadkie, rzadkie przypadki. W piśmiennictwie one występują niezwykle rzadko. Nasz przypadek też został chyba opublikowany, dziecka z tętniakiem na tętnicy środkowej mózgu. Natomiast myślę, że nie warto badać dziecka za wszelką cenę. Pamiętajmy, że u małych...
Znaczy mówimy o tych takich badaniach przesiewowych, bo też no, warto, nie warto. No jak ktoś ma potrzebę, to może, może, może zrobić to badanie, tylko statystycznie bardzo rzadko tego tętniaka tam znajdziemy.
Oczywiście,
I też ta statystyka występowania u dzieci tętniaków jest inna.
oczywiście, ale musimy wziąć też inny aspekt pod uwagę. Małe dziecko nie wyleży w rezonansie. Nie jest w stanie wyleżeć czterdzieści minut w badaniu rezonansu magnetycznego i rezonans magnetyczny u dzieci robimy najczęściej, u małych dzieci oczywiście, w znieczuleniu ogólnym. To jest oczywiście bezsensowne robienie u takich małych dzieci w celu poszukiwania tętniaka naczyń mózgowych. Jeżeli mówimy o, o dziecku kilkunastoletnim, To oczywiście, jeżeli rodzinnie występowały tętniaki, jeżeli były krwawienia w rodzinie, to oczywiście można rozważyć taką diagnostykę.
Czy można zrobić rezonans kręgosłupa przy założonej spirali w tętniaku mózgu?
Można oczywiście. Wszystkie, wszystkie sprzęty, które wszczepiamy do naczyń mózgowych, wszystkie spirale, wszystkie stenty, flow divertery, wszystkie urządzenia, które zostawiamy w naczyniach u pacjenta, są bezpieczne do wykonania każdego badania rezonansu magnetycznego, każdego.
Kiedyś były zalecenia o czekaniu trzech miesięcy, ale to było przy tych bardziej metalowych stentach jeszcze wieńcowych. Teraz już w sumie...
Tak, teraz, teraz wszystkie materiały, które wszczepiamy, albo są platynowe, albo są zbudowane z nitynolu, czyli z niklu, z tytanu. To są materiały w stu procentach bezpieczne w badaniach rezonansu magnetycznego.
Czy przy niezabezpieczonym tętniaku dwa przecinek dwa milimetra można planować ciążę? Pierwszy tętniak już po embolizacji.
Można, myślę, oczywiście, oczywiście można, też w zależności oczywiście, gdzie ten tętniak jest zlokalizowany. Natomiast pamiętajmy, że każdy chory z tętniakiem, który trafi do ośrodka wykonującego jakiekolwiek zabiegi, czy to będzie zabieg laryngologiczny, czy, czy, czy chirurgiczny, czy kosmetyczny, czy to będzie też poród. W tych sytuacjach lekarze wykonujący dane leczenie będą obawiali się chorego z tętniakiem, leczenia tego chorego. Dlatego, że, że znieczulenie, zwłaszcza ogólne u chorego, zwłaszcza te, które jest źle prowadzone w przypadku głównie tutaj skoków ciśnienia podczas wybudzania, może doprowadzić do pęknięcia tętniaka. I każdy chory, który trafia do, do ośrodka z innego powodu leczenia, no gdzieś tam trafia często na, na sytuację taką, że zmuszony jest dostarczyć zaświadczenie, że może mieć wykonywany zabieg, że ten zabieg nie wpłynie na, na, na przebieg operacji, że nie wpłynie na pogorszenie jego, jego zdrowia.
To pytanie o ciążę tutaj okiem radiologa, a od razu przypomnę, że kolejną sesję mamy zaplanowaną z ginekolog i będziemy pewnie troszeczkę szerzej omawiać występowanie tętniaków u kobiet i, i pewnie o tym też troszeczkę dłużej porozmawiamy. Teraz przejdziemy do pytań o rekanalizację. Chciałabym, żebyśmy wytłumaczyli, że profesor wytłumaczył pacjentom, co to jest rekanalizacja, dlaczego się pojawia, u kogo i co się z nią robi i czy jest groźna.
Mhm.
To zbiorczo już wszystkie, wszystkie pytania o rekanalizację. Przede wszystkim co to jest, bo
Rekanalizacja to jest, jeżeli całkowicie wyłączymy tętniaka z krążenia i następuje ponowny napływ do worka tętniaka, jest to określane w nomenklaturze diagnostyki radiologicznej jako rekanalizacja. I teraz tak, jeżeli mamy do czynienia z, jedynie z przepływem przyszyjkowym, to oczywiście Taki wynik diagnostyczny nie powoduje zakwalifikowania chorego do, do, do dalszych etapów leczenia. Natomiast jeżeli mamy napływ krwi do worka tętniaka, ta krew wpływa ponownie do worka tętniaka, ma kontakt ze ścianą tętniaka, to oczywiście taki chory gdzieś tam najczęściej wymaga dalszych etapów leczenia. Też pamiętajmy, że jeżeli mamy wynik diagnostyczny z rozpoznaniem rekanalizacji tętniaka, należy bardzo przede wszystkim zobaczyć i porównać wynik leczenia bezpośrednio po zabiegu z wynikiem kontrolnego badania. My wykonując leczenie wewnątrznaczyniowe zwracamy uwagę na wiele aspektów. Nie wyłączamy tętniaka nigdy za wszelką cenę, za wszelką cenę w całości z krążenia. Pamiętajmy, że bardzo często mamy sytuację, że bardzo ważne naczynie mózgowe odchodzi z szyi tętniaka. Odchodzi gdzieś z sąsiedztwa, gdzieś tam wyjścia tętniaka z naczynia macierzystego. I oczywiście zabiegi embolizacyjne z użyciem spiral, spiral prowadzimy tak, żeby nie zamknąć tego naczynia macierzystego. Czyli korzystniej dla chorego jest pozostawić niewielki przepływ przyszyjkowy, ale oczywiście zachować drożność tego naczynia, niż za wszelką cenę zamknąć tętniaka, ale doprowadzić do, do wystąpienia udaru niedokrwiennego z zamkniętego naczynia odchodzącego z szyi tętniaka. Yy, czyli zawsze oczywiście należy porozmawiać z lekarzem wykonującym zabieg o sposobie yy, przeprowadzenia tego zabiegu, yy, ale też pod kątem yy, możliwych powikłań w kontekście nie w pełni zabezpieczonego tętniaka.
Myślę, tak czytając tutaj te pytania i na naszym forum i dzisiaj, że słowo rekanalizacja jest często błędnie rozumiane jako pęknięcie i wypływ krwi z worka tętniaka lub powiększenie się tętniaka znaczne, a nie zawsze rekanalizacja, właściwie bardzo rzadko rekanalizacja oznacza powiększenie się tętniaka jako takiego. Ten tętniak często ma ten sam wymiar, tylko gdzieś między te spirale, które tam włożyliśmy, napływa krew, więc myślę, że słówko jest też dosyć.
Pamiętajmy też, że, że, że jak chory trafia na badanie diagnostyczne, to radiolog, który opisuje to badanie, jeżeli widzi napływ krwi do worka tętniaka, to bardzo często nadużywa słowa rekanalizacja. Nie powinien nigdy opisywać, że jest to rekanalizacja, tylko że widoczny jest napływ do przyszyjkowej części tętniaka na głębokość na przykład dwóch milimetrów. Ale to może być tak, że my w trakcie zabiegu celowo zostawiliśmy taki margines napływu kierując się zasadą primum non nocere, czyli nie jest to ponowny napływ, czyli ponowne jakby odtworzenie tętniaka, tylko jest to nasze celowe działanie podczas pierwszego zabiegu u danego chorego. I to nie ma nic wspólnego z rekanalizacją oczywiście.
Myślę, że warto tutaj też uczulić pacjentów, że bardzo ważne, istotne jest doniesienie do, na badanie kontrolne poprzednich wyników i opisu zabiegu, bo niestety pacjenci często są, dają, czekają, czekają na sam opis, a jak, jak, jak opisujący radiolog rezonans nie wie, co było zrobione, to trudno też mu nie napisać tej, o tej rekanalizacji lub o przepływie przeszyjkowym, jeżeli nie wie, jaki tętniak był duży pierwotny.
I tak i nie. Ja myślę, że nie. Ja tutaj jestem akurat przeciwnikiem dostarczania dokumentacji medycznej. Pamiętajmy, że radiologów generalnie na świecie nie ma. Teraz wyobraźmy sobie, że radiolog ma do opisania sto badań rezonansu i każdy chory mu przyniesie swoją historię choroby.
No to jest inna kwestia organizacji.
Nikt nie będzie miał czasu, żeby zaglądać do tej teczki i przeglądać jego historię choroby. Najważniejsze jest prawidłowo wystawione skierowanie. To zawsze podkreślam. Czyli w skierowaniu powinien być napisany krótko. Tętniak na przykład łączącej przedniej, pierwotny wymiar pięć przecinek dwa milimetra, embolizowany za pomocą spiral, kropka. Wtedy ta informacja wystarczy.
No chociaż tyle, bo często jest po prostu badanie kontrolne po embolizacji i, no i trudno potem od tego opisującego radiologa oczekiwać, że, że nie napisze o rekanalizacji.
Tak, tak, tak,
Kolejne takie może krótkie pytanie, czy tętniak głowy może, czy tętniak może powstać po urazie głowy?
tak. Znane są przypadki tętniaków pourazowych. Oczywiście etiologia ich powstawania jest zupełnie inna, ale są to najczęściej tętniaki rzekome, czyli takie, które nie zawierają wszystkich warstw tętnicy. Jest to zupełnie inny rodzaj tętniaków, ale one oczywiście wymagają też postępowania.
Czy pojawiły się nowe rodzaje stentów dla osób mających alergię na metale?
I tu jest duży problem, dlatego że, mm, dlatego że alergia na metale mm, jest rzadko wykrywana, jest rzadkim zjawiskiem, aczkolwiek znane są przypadki alergii przede wszystkim na chrom, na nikiel, na platynę. Niestety nie ma na razie stentów, które nie zawierają niklu, tytanu czy platyny i leczenie takie jest bardzo trudne. Oczywiście mamy też w swoim arsenale terapeutycznym stenty czasowe, czyli stenty, które zakładamy tylko podczas embolizacji do wypełnienia spiral i po zabiegu je usuwamy. Natomiast są to stenty, które są dedykowane dla chorych ze stosunkowo niezbyt szeroką szyją. W przypadku tętniaków z bardzo szeroką szyją te stenty nie znajdują zastosowania.
No ale tak też nie możemy jeden do jeden przekładać uczuleń, które objawiają się w tych testach skórnych, na uczulenia przy...
Nie możemy, ale, ale pamiętajmy, że jak stent wszczepimy, on zostaje u pacjenta do końca, do końca, do końca życia, nie wyciągniemy go już.
Już nie wiem.